Szczątki 8 dronów spadły na terenie województwa lubelskiego. Służby i prokuratura pracują w kolonii Zabłocie w powiecie bialskim. To jest ósma miejscowość na ten moment, w której znaleziono szczątki drona. Jest tam nasz reporter Filip Karman. Filipie, co się w tej chwili dzieje na miejscu? Jakie są ustalenia służb?
Na ustalenia jest jeszcze za wcześnie. Te prace dopiero się rozpoczynają. Jest patrol saperski, jest żandarmeria wojskowa i jest rzecz jasna policja. Ten dron został znaleziony na terenie prywatnej posesji. Został znaleziony za posesją, za stodołą. I tak jak mówiłem, nie są jasne okoliczności tego zdarzenia. Wiadomo, że służby zaalarmowali sami sąsiedzi. W szoku był właściciel. Rozmawiałem z nim, to starszy pan. Oczywiście przestraszony, bo takie rzeczy nie zdarzają się na co dzień. Pytałaś też o ustalenia służb. Nic nie wiadomo. Nie wiadomo, czy dron był uzbrojony, czy nie, czy miał głowicę bojową, czy nie. Tak samo, czy miał materiały wybuchowe. Na te pytania poznamy odpowiedź zapewne wkrótce. Byliśmy natomiast na miejscu. Nie możemy Państwu pokazać, jak wygląda to w praktyce, ponieważ prokurator sobie tego nie życzyła. Mogę natomiast powiedzieć, że ten dron był podobny, tak powiedział mi mój informator, do tych dronów, które były już znajdowane w województwie lubelskim. Można więc zaryzykować stwierdzenie, że jest to rosyjska Gerbera. Dron, można powiedzieć, wyglądający dosyć prymitywnie, to znaczy lekki, styropianowy, biały. No i to właśnie te najważniejsze informacje. Były numery seryjne, mamy je zarejestrowane. Kątem oka zobaczyłem, że wydaje mi się, że były też napisy w cyrylicy w języku rosyjskim. A mówiąc o Gerberach i tych napisach, one świadczą o trzech elementach. Przede wszystkim jest tam data, konkretnie data przekazania tego sprzętu rosyjskiej armii. Jest też informacja o gotowości bojowej i jest zwykle checklista, czyli odhaczone punkty po kolei. To taka procedura przedstartowa, punkty, które informują o tym, że dron jest gotowy do służby. Mówiąc o Gerberach, to one stanowiły większość tych ataków tutaj w województwie lubelskim. Tak jak mówiłem, szczegóły nie są znane. Mówiąc jeszcze o tym konkretnie przypadku, incydencie, nie zobaczyłem tam żadnego leja, krateru, ubytków ziemi, stąd też należy sądzić, że ten dron po prostu wylądował, a nie się rozbił, ale oczywiście na powody tego upadku będziemy musieli poczekać. Wśród hipotez przede wszystkim brak paliwa, czy błąd techniczny, albo błąd w koordynatach. Śledztwo jest w toku i będziemy o tym informować. Prawdopodobnie jeszcze dzisiaj będą znane te szczegóły.
Z kolonii Zabłocie w powiecie bialskim Filip Karman. Filip, bardzo dziękuję za tę informację.